Siemanko, z tej strony Koliz, witam was w kolejnym odcinku z serii Polscy Sąsiedzi. Zobaczcie, czym ja jadę, no moją nową furką, kurczę, jak nie widzieliście poprzedniego odcinka, to koniecznie musicie zobaczyć. Wjeżdżam na podwórko, no byłem się przejechać, słuchajcie, bo załatwiałem sprawy <laughs> biznesowe, no jak możecie się domyślić, no po prostu domyśleć, załatwiałem sprawy biznesowe z tym kurnikiem, biznes idzie fenomenalnie, kurczę, powiem wam, naprawdę. No, nie wiem jak to opisać, dużo pieniędzy, słuchajcie, cały czas jakieś kurde kontrakty podpisuję z ludźmi. Ludzie chcą ze mną współpracować, każdy chciałby moje jajka z kurniku, nie? Każdy by chciał, no ale niestety, no nie każdemu, nie dam rady, musiał chyba jeszcze z 10 takich kurników postawić, żeby do każdego można było te jajka rozwozić, ale powiem wam, że naprawdę prezent niesamowity od prezydenta, naprawdę super prezent, no nie spodziewałem się, że coś takiego dostanę. Wiata już będzie budowana prawdopodobnie jutro, więc w kolejnym odcinku na pewno zobaczycie już wiatę na ten samochód, bo aktualnie no nie mieli terminów, żeby to zrobić. A ja co, no pojechałem, no tak jak mówię, załatwić sprawy biznesowe, świetnie się jeździ z tym samochodem, to jest naprawdę niesamowity samochód. Powiem wam, że no wygodny jest strasznie, sportowy, sztywniutki, można zasuwać, nie ukrywam, o, ktoś rowerkiem, a czego tu do mnie? Nie ukrywam, że właśnie troszkę wam powiem, że też driftowałem ostatnio, zobaczcie. Dobry?
Dzień dobry.
Dzień dobry, a co trzeba?
Mega Koliz?
A jak? <laughs>
Mogę zdjęcie? Ja fanem jestem.
Można, można, oczywiście. Można fotkę.
Ale mi się trafiło, bo ja tu siedziałem, się patrzyłem i się bałem podejść.
Nie, no to trzeba podchodzić, no to przecież ja nie gryzę, no to bez żadnego problemu.
Naprawdę? A może przy samochodzie?
No, można...
Bo ja widziałem odcinek.
Możemy, no to nie ma problemu, kurde, toż to bez problemu, dobra, to...
Ale subcio. To trzymaj telefon, zrób mi.
No dobra, to dawaj, dawaj.
Ja stanę, o tu mogę o tak o?
Dobra, a to...
Na masce?
Ej, to gdzie na maskę?
A.
No co ty?
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
No, no.
A mogę się oprzeć o nią?
Możesz, możesz.
Dobra, tylko ja mam dżinsy z guzikami to.
Kurde. Dobra, robię ci fotkę.
Rób.
Dobra. Cyk, dobra, zrobione. Trzymaj.
Ale w szkole mi będą zazdrościć. A mogę jeszcze z tobą?
No dobra, to dawaj.
Albo jakieś takie prywatne zdjęcie. O, takie selfie zrobię.
Dawaj, wstawaj.
O.
Dobra, no i rób selfie, no.
Dobra, mam.
Dobra.
Kurczę, ale fura.
Fajna, fajna fura, co?
Pozazdrościć ci można tylko.
Chcesz, to ci mogę zadriftować, pokazać.
Fajne.
Chcesz? Pokażę ci, zadriftuję, ale?
Możesz? A mogę nagrać?
Dobra, to możesz nagrać, no.
No dobra, to ja nagrywam.
Dobra. Widzowie, zadriftujemy tu dla kolegi. Czasami wam powiem, że widzowie przychodzą, ale... O, dobra. Tylko że on ma za dużo mocy, więc...
Dobra.
Ale super prywatne drifty. Mój ulubiony youtuber mi robi.
A co? Dobra, cyk. Prywatne drifty, widziałeś?
Kurde. Ale tu nie widziałem tego, to na filmach tak dużo nie ma tego gospodarstwa, pokażesz mi?
No mogę cię oprowadzić, jak chcesz. No to i tak teraz nagrywam odcinek.
Ja chcę każdą maszynę, jakbyś mi powiedział, a mogę ja sobie nagrać to?
Ty, tylko że jak coś, to ja nagrywam od...
Bo mi nie uwierzą mi.
No można nagrać, tylko że jak coś, to ja też nagrywam, nie? Na YouTube'a, więc...
Dobra, dobra, będę na odcinku, mogę pozdrowić?
Możesz, pozdrów.
To ja pozdrawiam klasę 6B.
Dobra, super, pozdrawiam klasę.
Każdy będzie wiedział, o co chodzi.
No, pozdrawiam klasę 6B i twoich koleżków, koleżanki. Zobacz, tutaj... No tak to wygląda. Mamy tutaj belki, mamy tutaj, zobacz, sieczkarnię. Prasę tą starą jeszcze mam.
Mogę wejść, chcę poskakać na nich?
Ty, ale to żeby się nie zwalił. Ty, uważaj, żeby się...
Ale fajnie, kuciatka.
No, ale żeby się nie...
Ale super.
Haha, <laughs> tylko żeby się nie zwalił. O kur...
Hopsa, o.
No kurde.
Ale super, tutaj jest, o Boże, że rodzice nie mają gospodarstwa, ja tak lubię.
Ty, a chcesz Sipmę kupić?
A ile?
No co ile? No z... <laughs> Co ile? Chwilę, z 15 tysięcy chcę za nią.
O nie, czego tak drogo? Wy tak zawsze mówicie w odcinkach.
Nie. No, <laughs> no tak, no to...
No ja oglądam, ja oglądam.
No. Ja widzę właśnie, że oglądasz. <laughs> Dobrze, no to jak... Nie no.
Nie, no nie chcę tego, nie chcę, bo to widzę, że to u ciebie to stoi, to w ogóle nie używasz tego na filmach.
Nie, nie używam, bo ja mam nową prasę przecież. Zobacz, tu stoi pod wiatą nowa prasa.
Wiem, wiem.
O, a może chcesz kupić ten, o, rozsiewacz mi niepotrzebny już też stoi.
Jak to się czyta?
Który?
D, U, C, myślnik, Fahr.
Nie, to się czyta Deutschfach. Deutschfach. No ile? Deutschfach!
Progressive densisty.
Nie, to jest Varimaster.
Fajna.
No.
No, to tak samo u nas na angielskim mówią.
<laughs> No. No co?
To wiem, to wapniarka jest, to.
No to wapna do nawozów, to co tam wsypiesz, to ci to rozsieje, nie? Gostek.
Uka, kujarka, ogarka.
Co?
Uuu, tego to dawno na filmach nie było.
No dawno nie było, ale powiem ci, że ja lubię go, lubię, ja czasami się nim przejadę, ci powiem.
Kurde. Jarek takiego ma, Jaruś.
No. A gdzie ty tu?
Zrób mi zdjęcie, możesz komuś zrobić zdjęcie?
No dawaj. Dawaj, już robię.
Zrób mi, o tu jak siedzę, no nie?
To daj telefon. Dobra.
Trzymaj.
Dobra, cyk, masz zrobione. Trzymaj.
A ty mi pokażesz, jak to jeździ?
No mogę ci zadriftować.
Dawaj.
Poczekaj, tylko...
Ale będzie... No nikt mi nie uwierzy w to, naprawdę.
To możesz zdjęcie sobie cyknąć.
O, dobra.
Dobra, dobra, uwaga!
Mam.
O kurde, <laughs> przypierdzieliłem.
Ale wstawię na TikToka i podpiszę Mega Koliz pijany, ale będzie wyświetleń.
Nie, tak to nie możesz. Zobacz, widzisz?
A mogę ja się
O kurde, w studię poszło.
Ale jaja, ty!
Ale jaja.
<laughs> Chcesz się karnąć?
No, tylko wyjedź mi jakoś.
Ty, bo się zakopał.
To ja mogę tym Mercedesem.
Nie, Mercedesem w życiu.
A, taki youtuber.
Żukiem. No, <laughs> no Sara, ty, dałbym ci się żukiem przejechać, ale się zakopał.
A mogę to BMK?
No dobra, BMK możesz, tylko delikatnie.
A tu kury są?
To w sumie będę miał film, że...
Nie ma kur? O.
Kurde, albo w sumie... Ty, słuchaj, młody, weź pokaż, czy umiesz jeździć BMK, to ja ci później powiem jakiś plan. Ja chcę najpierw zobaczyć, czy ty umiesz jeździć. Ile ty masz lat, młody, w ogóle?
Dobra, gdzie mam co popyt?
Ile masz lat?
14.
A, 14, ty, to już powinieneś umieć jeździć. Dobra, gdzie się karniesz? Tu po podwórku gdzieś.
No, lekko gaz, tak?
Leciutko gaz. Delikat.
Ale buczy, jak na filmach.
No bo ma wydech urwany. No, tylko powoli.
Możesz mi rower zabrać? Możesz mi rower, żebym nie wysiadał?
Dobra.
Ja tam pojadę.
Ty, tylko żeby cię policja nie złapała.
Nie, ja tam na placu zawrócę tylko, bo ja tu nie umiem.
Poczekaj, muszę... Przejadę się kawałek, o. Kajta, kurde, ja muszę to wszystko widzieć, czy to... Ej! Co ty mu... Kurde, ale zapierdziela. A już by chciał driftować, zobaczcie. Mało brakowało, by poszło. Kurde, żeby on mi zaraz nie ten. Zobaczcie, jaki tu stoi John Deere. Powoli! Ja pierdzielę, co za człowiek. Widzowie, w sumie to tak pomyślałem, że może dam mu Mercedesem się kartnąć, może dam zadriftować. Ej, młody! Widzę, że umiesz jeździć, ja nagrywam odcinek, także chciałbym mieć fajny odcinek.
Co?
Chcesz może Mercedesem się karnąć?
No? Jasne.
Tylko poczekaj, ja na plac wyjadę, to zadriftujesz.
Ja wyjadę, ja wyjadę, ja wyjadę.
Nie!
A to automat?
Automat, ale ja wyjadę spokojnie, bo to nie jest...
Ale ja takim w Fordzie jeździłem, ja w Fordzie jeździłem. …Fordzie.
Forzie to ma od cholery mocy, ja ci dam tylko na placu, bo... Dobra. Tu na placu? Zobacz, poczekaj, zaraz.
Tak, tak, tak.
Zobacz, teraz tak. Tylko poczekaj, wsiądź, ja ci wytłumaczę. Wsiadaj. Wsiadaj, ja ci wytłumaczę.
No.
Słuchaj. Masz wyłączoną kontrolę trakcji. Skręcisz koła, skręć koła na maksa w lewo. I teraz tak.
No.
I zaraz dodaj gazu, zamknę drzwi i dodaj gazu na maksa, dobra?
Dobra.
Dobra, ja to nagram. Widzowie, do tego nie grali, stresuję się. Dobra, dawaj! Oj, chyba się... O, zobaczcie! Ale lata, ja pierdzielę. Ej! Ej! Ja pierdzielę! Stój! Stój! Stój!
Co się boisz?
O kurde, już myślałem. Stój! Nie!
O! Przepraszam, ja nie
O, już wysiadaj!
Przepraszam, ja do tyłu chciałem, to delikatnie, widzisz? Przecież drifty się udały.
O, skurwesyn, mało brakowało, ty. Dobra, myślałem już, że poszło.
Uff, nic się nie stało. Ja już nie chcę tym jeździć, bo ja się już boję.
Ja pierdzielę. Nie, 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 żałuję tego, ale dobra, chociaż odcinek ten. Co, chcesz jeszcze tam dalej zobaczyć?
No, co jeszcze? No chcę wszystko.
No to zobacz tutaj, jak to wygląda. Tak często widzów nie oprowadzam, ale bo... Co, chcesz kupić?
Tak, jak ja nie mam gospodarstwa.
No to trudno.
Ale ty tu wariat jesteś.
A co? <laughs> A co? Zobacz, tutaj Herosa. Zobacz, gospodarstwo, go w chacie chyba nie ma.
No, widzę. A czemu to burta tak roztwarta?
No. Te, no bo... O, skurwesyn. Te, bo to tak nie wiem czemu w sumie. Co się to dobrze?
A zrobicie z tej przyczepy kiedyś basen? Bo tu kiedyś ja widziałem, że pomysł mógłby taki być.
No możemy coś takiego zrobić, tylko to będzie trzeba przemyśleć akurat.
No, ale by było. A to co to? Ja tego nie widziałem na filmach.
Co, ten Amazonę? To nowy zestaw, musisz poprzedni odcinek zobaczyć.
No.
Znaczy, no bo teraz, no, znaczy będzie odcinek właśnie z tego, tak żebyś musiał zobaczyć.
Aha. A, bo wy to nagrywacie tak na zapas.
Tak, na zapas. My mniej więcej mamy zawsze tydzień naprzód odcinków.
Aha.
Tydzień naprzód mamy nagrane.
To u ciebie co to dzisiaj nagrywasz, że jak ja jestem?
Ty, no to dzisiaj będzie odcinek, że przyjechałeś.
Co miałeś nagrywać?
Ej, w sumie nawet to nie pamiętam, miałem chyba o porządek miałem nagrać.
Specjalnie nagrywasz to...
I ogólnie samo...
A ja mogę kury jeszcze zobaczyć, te czy one naprawdę są, czy to sztucznie robicie?
Możesz. Nie, to nie jest sztuczne, to już to największy kurnik.
O kurde. W klasie chcę siąść. Otwarty?
Otwarty, ale nie odpalaj tylko.
Ale jaja.
Tylko nie odpalaj.
Ale jaja.
No.
Zrobisz mi... Czekaj, trzymaj aparat.
No, dawaj.
No, ja się uśmiechnę, rób.
Dobra, już.
Kurde, ale fajny jesteś youtuber, trzymaj.
Trzymaj.
Co tu jeszcze mogę zobaczyć?
No a co? Ja zawsze na wesoło, ja pozwolę widzowi, zawsze.
Gnój. Ja pierdzielę, gnój na żywo.
Gnój chcesz?
Nie no, przy gnoju to nie chcę.
Zobacz, sokuryso!
Ale naprawdę żywe.
A weź tam dalej, wejdź.
No. Ale super, żywe kury.
<laughs> Ej, nie! Kurde. Myślałem, że tam zamknięte jest. Myślałem, że mu pranka zrobię. Poczekajcie, zrobię mu pranka. Ej, chodź tutaj na chwilę.
No.
O, na chwilę. Chodź tutaj, o, zobaczyć. Chcesz tu zobaczyć?
No widzę, fajne krowy.
No to, a weź, wejdź.
A po co?
No tak o.
Nie, nie będę wchodził.
Nie, no toż wejdź, no sobie zobaczysz, kurde.
Dobra.
No, zobacz sobie.
No i co to jest?
Z tamtej strony zamknięte. <laughs> Hahaha! It's a prank!
Wypuść mnie!
<laughs> It's a prank, słuchaj.
Dzwonię po policję.
<laughs> Nie dzwoń!
Halo,
Ej, wychodź, wychodź, no co ty? Toż to żarty, kurde, do odcinka, nie znasz?
Ja mam ksywę konfident w klasie.
A to spierdzielę mnie stąd.
Ale jeszcze dobra, ale chcę zdjęcie jeszcze przy tym. W Holandzie.
I jaką ty masz ksywę w klasie? To żebym ja to wiedział, to bym cię tu nie wpuścił, słuchaj.
Nie, no to w żartach. Dobra, dawaj, dawaj, rób zdjęcie, a nie stoisz.
No. Dobra, no. Trzymaj. Cyk, dobra.
Pięknie, już chyba z któreś zdjęcie z rzędu mam. No to co, jeszcze ostatni kursik mogę BMeczką i będę spadał.
No. Nie! Nie, słuchaj, nie, już starczy, bo już mi...
Mogę Mercedesikiem?
Nie, no w życiu, absolutnie.
A New Hollandem mogę się jeszcze przejechać albo kombajnem.
Nie, słuchaj, naprawdę, ja bym ci dał, ale no nie mam czasu już. Ci powiem szczerze.
A case'em tym. Bo ja traktorem jeszcze nie jeździłem nigdy.
Nie.
Weź mi wytłumacz, jak to się ten i ja bym się przejechał, tak trochę chociaż.
Ale ja czasu nie mam teraz, kurde już.
O chwilę, daj się przejechać jeszcze tym.
No dobra, masz, siadaj do case'a. Tam się go odpala, wbijasz bieg i jedziesz, tu żadnej filozofii nie ma.
Ło, ale pięknie.
Tylko powoli, powoli.
Ty, faktycznie.
Tylko powolutku.
A mogę tak jak wy kiszonkę ubić?
Ej, to gdzie tutaj? No to też to ubite już. Ej, gdzie ty tu wjeżdżasz? Nie, widzowie, już go wyrzucam.
Uuu.
Wyrzucam go, tylko on zjedzie z serty.
Ale się...
Oj, kur... O kurde.
O!
Już wysiadaj, wysiadaj, wysiadaj z tego.
Co wy to zrobiliście?
Gaś, gaś silnik, wysiadaj.
Ale jeździ!
Wysiadaj!
Ale to jeździ!
Wysiadaj! Kur...
O!
Wysiadaj stąd!
Już.
Już by stąd poszedł! Już by poszedł stąd! Raz! Już by stąd wyjeżdżaj! Już! Co ty gnojem sobie wyobrażasz?
Nic, nic, przepraszam pana.
Co ty myślisz, kurde? Już by poszedł!
Do widzenia.
Ja pierdzielę, widzowie, co on zrobił? Ja przepraszam was za tą agresję, za te słowa, ale no kurde, jak wy byście zareagowali? Nic tu się nie stało? No nie, no kurde, no to tak to jest, widzowie, no ja nie mam problemu, żebyście wy do mnie przyszli sobie obejrzeć maszyny. Ja nie mam dla was nie mam problemu, nawet zobaczcie, no dałem mu się BMK przejechać, dałem mu się Mercedesem nawet przejechać. Ciągnikiem, no ja nie mam, chcecie, możecie przyjść do mnie tutaj, ja wam dam się przejechać czym chcecie. Ale no jak taki jaja będziecie robić, to ja was w końcu nie będę wpuszczał. No bo kurde, no to co to ma być? Nic tu się nie stało? Zaraz może sąsiad przyjdzie. <coughs> Ale to gdzie to takie coś to... Nie widzicie, no myślałem, że to normalny człowiek, chciałem pokazać. 14 lat, małolat. No ale niektórzy z was tu przychodzą i w porządku tutaj. Ostatnio do Michała grupka widziałem, przyszła. Ale to dobrze, słuchajcie, dobrze, możecie do nas odwiedzać. Teraz zobaczcie poprzedni odcinek u Michała też, bo tam u niego No zobaczycie to wszystko, prowadzenie po gospodarstwie. Sieczkarnię muszę wyciągnąć, wiecie co, myślałem, żeby sieczkarnię wyciągnąć, nasmarować ją, powoli przygotowywać już na sezon. Bo będzie ostry sezon teraz, sąsiad miał w dzierżawę od kogoś wziąć pole. Będziemy kosić, bo on teraz na krowy przecież. Także ja wyciągnę ją już, zaraz będzie... Czekajcie, ja podjadę za stodołę, bo tam mam części wszystko. Dawno nią nie jeździłem, także muszę ją przesmarować, ona stała. Oleje ogólnie nie wiem, czy zmienić, przecież ona praktycznie to nowa jest. Dobra, poczekajcie, podjadę tutaj, otworzę sobie tylko stodołę. Ale małolat odpierdzielił tutaj, no niezłe manianę zrobił, dobra, otwieramy. O, ty, nie wiem, czy ten sąsiad, nie, sąsiada nie ma. A o, przyjechał już. Już będzie na pole pewnie jechał. Siema, sąsiad!
Szanowanko, uszanowanko sąsiedzie.
No, gdzie ty lecisz?
Jak tam?
Ty, dobrze wszystko.
No wapno naładowane, jadę robić, wiesz.
Słuchaj,
Trzeba wszystko ogarniać.
małolat kurde był. I słuchaj, no małolat widz był po prostu.
No.
Dałem mu się Mercedesem karnąć BM-ką i ciągnikiem chciał się przejechać. Na stertę wjechał, ze sterty tu spadł ciągnikiem.
<laughs> Po co dajesz takim dzieciom? Ile miał lat?
To nie są jaja. 14 miał.
To już powinien ogarniać kierowanie.
No powinien ogarniać. I później walnął, pojechał i kazałem mu się zatrzymać, pojechał, walnął mi w siewnik tutaj.
No widzę, ślady jeszcze są nawet.
I no i uciekł. O właśnie, ślady są zbrodni. Proszę bardzo, tu, tak o jechał. Tu, tu, tu i tutaj o.
Kurde. Ale to co? Widzę, żuk ci się za ten zablokował.
No bo zakopał się. <laughs> Tym case'em.
To case'em walnął siewnik?
Tak, tu w siewnik.
Ja pierdzielę.
Chcesz kupić ten siewnik, sąsiad?
Widzę. Nie, ja takich małych to nie potrzebuję. Ale to co, to on normalnie przyszedł i mu wszystko pokazywałeś, czy?
No pokazywałem, no wiesz, to czasami jak widzowie przychodzą, no to pokazuję gospodarstwu. No ja tam nie szkoduję, żeby ktoś zobaczył. Tak samo tym razem było, a takie jaja porobił, nie?
Ja pierdzielę, nie dość, że czas stracony, żeby pokazać takiemu gnojowi, to jeszcze tyle szkód narobił, no nie?
No właśnie. No, a ja muszę, kurde, dzisiaj przesmarować sieczkarnię, bo będziemy kosić jeszcze, no ile to już mało brakuje i będzie trzeba kosić.
No to działaj, działaj. Ja też kurde myślałem, że
A ty gdzie?
ładowarkę weźmiesz, to jeszcze to wapno robić dalej, bo to
Ty, to można podjechać.
do ciebie na kawałek najwyżej byśmy podjechali. O to ja mam załadowany cały z poprzedniego.
To dawaj, podjedziemy.
Na które pole jedziemy do ciebie?
Do mnie trzeba podjechać. Czekaj. O kur... Na biegu. Wiesz co, do mnie trzeba podjechać na tą. Na tutaj zaraz obok. Pole jest.
A, tu gdzie pożar był?
No, poczekaj, ja wezmę tylko AMG. To ja podjadę tam. Bo masz pełny, to nie trzeba.
AMG. Nie, nie trzeba ładowarki.
Haha. AMG wezmę, wiesz?
Zobaczymy, jak to wapno będzie szybko wylatywać, bo wiesz co, ostatnio co robiliśmy, no to widziałeś, to tak powiem ci, że wolno to szło.
<laughs> Nie, słuchaj, sąsiad, ty...
Ale teraz inne wapno mam troszeczkę.
No ja wiem, sąsiad, ja AMG podjadę. <laughs>
A to będziesz AMG podjeżdżać.
No, ale widzowie, już niedługo AMG nie będę jeździł, ona będzie na wystawie stała, znaczy już prawdopodobnie w kolejnym odcinku zobaczycie. Za stodołą będzie stać w wywiadzie.
Także, no, dobra, ja tutaj powolutku trzeba, bo na zakrętach wam powiem, że on lubi bokiem latać jak na lodzie. O, widzicie? O, i tutaj właśnie sąsiad, tu. Zobaczcie, sąsiad sypie. I o to chodzi. O kurde, jak to szeroko idzie na całe pole.
No, to szeroko robi.
O, a znacie żarty o perze i selerze? Sąsiad pierze, ja se leżę. <laughs> No, sąsiad robi, ja se leżę, słuchajcie, zobaczcie,
Jeszcze nie będzie trzeba tego twojego New Hollanda podpinać.
ale szeroko to robi, ale jaja. Ty, do sąsiada idzie? Nie. A do ciebie to nie idzie jeszcze? Nie, aż tak szeroko to nie.
Nie, bo to...
Ale kurde. Tu trzeba fotkę cyknąć.
Ale co, szerokość dobra, no nie?
No, ale fotkę cyknąć i sąsiad.
Niby 15 metrów, a robi.
Robi wrażenie niezłe.
Przewątpię, że to 15 jest. Mi się zdaje, że to 42 jednak wali.
Tak, ale to nie jest 15, to jest więcej.
A nie, ja mam 42 metry ustawione szerokość.
A to można zmniejszyć?
Kurde, chłopie, u mnie na pole leci teraz. Czekaj, czekaj, bo to patrz, na pola sąsiednie.
O! Ale jaja. Uuu, tu obornik z wapnem.
Wiesz co, zaraz zobaczymy. Jakby zrobić...
Obornik z wapnem pomieszany.
O, teraz robi, tak jak powinno.
Dobrze, sąsiad, dodaj gazu, stary, ale spokojnie.
36 metrów.
No ale naprawdę, to jest zbyt szeroko, kurde. To dobrze rozrzuci?
Ja wiesz co, to cały czas trzeba robić na 36 metrów i będzie takie odpowiednio i wolniej będzie też i ubywać. Bo te 42, no to faktycznie to jest za dużo, bo co niektóre pola tyle szerokości <laughs> też nie mają.
No tak. No ale maszyny sąsiad kupiłeś, kurde, to mi się podoba. O to właśnie chodzi.
No teraz wapno to będzie lecieć jak głupie.
No kurde. O to właśnie, słuchajcie, widzowie, chodzi. Wiecie jeszcze, o co chodzi?
A widzisz, co tu się dzieje? Patrz.
Gdzie?
O, zobacz co, jak to skręca.
Ma skrętnośkę?
No.
O kurde, tego nie grali.
Ładne.
Dobra, widzowie, spierdzielamy, spierdzielamy. Widzowie, uciekamy. <laughs>
No i to jest grube i to wapno w końcu widać na polu, a nie tak jak wcześniej.
No.
O, tu skrawek masz niezrobiony, no ale jak uciekłeś to...
<laughs> Sąsiad, to skrawek, nie skrawek, to nie trzeba.
<laughs>
Słuchaj, to nic się nie stanie, ale widzowie, dziękujemy za oglądanie tego odcinka, sąsiad, to zobaczcie, jak zasuwa. <laughs>
Dawaj, rób mi fotę.
O kurde, sąsiad, ale... Dobra, robię fotkę dla sąsiada, cyk.
Niech wie, co straciła.
No i widzimy się w kolejnym odcinku, ja idę do mojego AMG. Na razie.
Na razie.